Witam, z tej strony Razmus. Dziś pokażę Wam, co to są potwory pendulum i jak je wezwać. Tutaj mam przykład dwóch potworów pendulum. Potwory pendulum mogą być vanilą, czyli nie mieć żadnego efektu tutaj, lub potworem z efektem, czyli mogą mieć tutaj efekt. I dodatkowo mogą mieć też tak zwany pendulum efekt. Pendulum efekt znajduje się tutaj. Tu akurat ten potwór nie ma, bo tak też może być. I ten ma tutaj. Potwory, które mają pendulum efekt, a nie mają swojego efektu, dalej są vanilla monsterami, czyli są normal monsterami. Czyli można jakaś wyszukać jakaś jest karta, która wyszukuje normal monstery. I to wygląda tak. Ten potwór ma tutaj właśnie skalę 2, jak widać. Drugi potwór ma skalę 7. Co to oznacza? To wygląda tak. Tutaj mamy takie pola na macie, tak zwane pendulum zony. I tutaj możemy kłaść nasze potwory. Na przykładu kładę z ręki tutaj potwora o skali 2 i tutaj potwora o skali 7. Teraz te potwory są traktowane jako spele, jako karty magii. I teraz mogę wezwać potwory, których level znajduje się pomiędzy levelami tej skali. Czyli w tym wypadku pomiędzy levelem drugim a levelem siódmym. Czyli mogę dać potwory o levelu 3, o levelu trzecim, czwartym, piątym i szóstym. I to wygląda tak. Pendulum Summon możemy przeprowadzić, wzywając dowolne potwory o tym levelu z ręki bądź z extra, o czym zaraz wam powiem. Wtedy mówimy po prostu Pendulum Summon, możemy wykonać go raz na turę. I wzywamy dowolną liczbę potworów, maksymalnie 5, no bo mamy tyle miejsc na polu, czyli tyle, ile mamy miejsc na polu, tyle można wezwać potworów za jednym razem. Wezwaliśmy teraz dwa potwory, można wezwać jednego potwora, dwa lub więcej, aż tyle, ile mamy miejsca. Pendulum Summon możemy przeprowadzić tylko raz na turę. I dodatkowo potwory te są traktowane jako spele tylko tutaj. Tylko na tych polach. Ale w ręce, na polu, w grave'ie, w deku, na baniszu są traktowane jako normalne monstery. Zwykłe po prostu potwory, tak jak każde inne. No. A co się teraz dzieje z potworami, które są pendulum i giną? Jak te potwory giną, to nie idą do grave'a. Idą do extra face up. Dlaczego tak? No Konami tak wymyśliło, no twórca gry. I wygląda to tak, że jak chcemy zrobić Pendulum Summon, na przykład już zrobiliśmy w tej turze, jest następna tura, mamy skalę dalej, możemy zrobić Pendulum Summon kart z ręki właśnie i tych kart z extra.
Czyli zniszczone potwory pendulum, które pójdą właśnie na extra, możemy z powrotem wezwać, jeśli są tam face up. Ale jeszcze chciałbym coś sprecyzować. Potwory pendulum tylko z pola i idą na extra. Jak wysyłasz je z ręki na grave jakiegoś tam efektu, to idą do grave'a, nie idą nigdzie. Oraz jeśli używamy ich pod Xyz Summon, pod jakiegoś krzyża, pokażę jako przykład. Na przykład mamy te dwa potwory i mamy na nich krzyża, na przykład to, ale akurat to mają inny level, to one spadną też do cmentarza. Nie będą spadały właśnie do extra, bo nie są tak jakby na polu. Mam nadzieję, że pomogłem i wyjaśniłem Wam mniej więcej, jak wygląda Pendulum Summon. W następnym filmiku pokażę Wam, jak wygląda jedna, no, że tak powiem, trochę zapomnianych metod wezwania, czy tak zwany Ritual Summon. Aczkolwiek w poprzednim roku był pewien archetyp, który się na tym opierał i właśnie na nim pokażę Wam, jak to wygląda. Więc dziękuję za uwagę i do usłyszenia.